Strony Kowind, dziś pokażę wam stację kolejową w Piesienicach. Tutaj macie tory i stacja posiada dwa perony i dwie krawędzie peronowe. Lampy, proszę. Peron pierwszy, peron drugi. Piesienice, proszę. Automatyka. Stara, stara, ale super. Dawny budynek stacyjny. Posłuchaj głosu rozsądku, jakieś tablice informacyjne. Polregio oraz P K P, kampania Bezpieczeństwo. Wiesz? Tutaj macie szlak na Chojnice, najbliższa stacja w tą stronę to Pinczyn, a tutaj macie szlak na Tczew, najbliższa stacja to Starogard Gdański. Proszę. Dłuższe te perony, no nawet fajnie, tu była pewno ta akta. Proszę. Peron, no może być. Spójrzcie sobie, wiatka nowa, taka jak w Łukowie Człuchowskim. Dla ciekawych rozkład, proszę, ważny do dwunastego marca. Proszę. Idziemy na peron yy, drugi. Moment. Piesienice, proszę. Przejazd, który się pojawił osobno. Tabliczka. I to jest peron drugi, proszę. Proszę, żółta linia. Drugi peron platform. I to cały filmik. Dziękuję za obejrzenie i życzę miłego dnia. Pa!